Symbolem wszechświata, symbolem czterech stron świata, symbolem czasu i przestrzeni. Czyli tak naprawdę my, rysując krzyż na pisance, chcemy pokazać, że oto ma się rodzić nowe życie w całym świecie, w całym wszechświecie. Czy rozpoznajemy niektóre wzory? Widać je gdzieś tutaj? Na przykład na, tej, na, na tym jajku, nie mam czym pokazać, a może mam. O, na przykład na tym jajku widać takie właśnie ślimaki, prawda? Tutaj są te ślimaki. Tutaj z kolei zobaczymy też taki krzyż w takiej postaci y, czterech ramion. Drugim ważnym y, motywem, który też rozpoznamy na tej, y, na tych pisankach, to są na przykład motywy drzewa życia. Bardzo stare, znane właśnie też na Lubelszczyźnie, czyli wszędzie tam, gdzie e, próbujecie skrobać, czy próbujecie naklejać, albo malować jakieś jodełki, albo kwiaty, albo rośliny, czy gałęzie z e, rodzajem e, liści, wszędzie tam chcecie pokazać, że oto ma się rodzić nowe życie w, w, w pełni zieleni dookoła nas. I na tym właśnie polega też ta magiczna moc y, pisanek, że ma te magiczne wzory, które oznaczają, że pisanka ma przynieść nowe życie. Dlatego, że jajko symbolizuje nowe życie, a wzory na pisance mówią, gdzie to życie ma się pojawić. Jeżeli jest krzyż, jeżeli jest drzewo życia, to znaczy, że w całym wszechświecie dookoła nas. Oczywiście to są tylko wybrane, wybrane elementy, jeżeli chodzi o, o, o wzory również. Zachęcam teraz do tego, aby przejść do naszych stanowisk i po prostu wpisywać te nasze najlepsze życzenia dobrego nowego początku, dobrej nowej wiosny na nasze pisanki.
Koszyczek z wikliny pełen jest pisanek, a przy nich kurczaczek i z cukru baranek. Przy baranku babka, sól, chleb i wędzonka. Oto wielkanocna, świąteczna święto.
Ten papier, ten, ten drugi to tak tnie się wstążki, a tego to już jest drogi i, i trzeba no, no na lilijki tak, bo wie pani, jest, bo w ogóle to można jakieś tak kręcone robić, ale jest bardzo ciężko z niego, bo on jest bardzo gruby.
Ale to dobre jest, tak?
Także o, to tak sobie składam, nie muszę sobie rozmierzyć, jak to by, żeby to dobrze wyszło.
To jest szerokość płatka, czy...
No wie pani, to tak jak się chce. Chce się większe, to trzeba większe wstążki ciąć. Chce się mniejsze, to trzeba mniejsze. Tak jak na tym, no to, to może trzeba rozmierzyć tak.
Trzy, pięć.
Zaraz, chwileczkę, zaraz wszystko, no tylko patrzę, co pani robi i wszystko będziemy robić.
No. Tak wie pani, na, jak pani składa, to na, na pięć tych, żeby na, pie, na pięć, o, na pięć, na sześć listki. Ja muszę wężej zrobić, to nic.
No nic, to nic.
Nasz, bo liliki sześć mają, nie pięć.
Aha.
Wie pani, to nic, to można e, złożyć węższe. Mm. No może, może, możecie któraś dziewczynka tak rozkręcać. O.
No to właśnie, bo to pani pokaże, jak to robi. To wszystkie będą kręcić.
No. No.
Każda chce mieć kwiatek ten list.
Tak o. No. Poskręcajcie to. To nawet można było większe dać, to ja sześć dam, to może pani nawet więcej, bo tak jak jest troszkę grubi, wie pani, to jest lepiej później go zwinąć.
Może, może tak. No. I nacinacie, tak?
I tak kręcić.
I kręcić. No, na razie tak, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Ja zaraz tu jakąś wyjmę, może...
O, i tak o, widzicie? To składa się na ile tych płatków, na ile ma kwiatek, to tak się składa. Musowo tak składać, bo nie zwinie się, bo to coraz... Tylko tak musowo składać, właśnie. Tu się ucina, bo to jak później w spodzie to jest bardzo grubo i, i, i brzydko się uformułuje. O. I trzeba ładnie tu teraz wycinać, ładnie formować, <laughs> żeby to było ładne. O, tak o. Widzieliście? Jak ja to wycinałam i tu się tak... O.
No, pani Jasia niech też ogląda, bo nie patrzę, patrzę.
Wyciska się. O.
No właśnie, to kształtowanie tego kwiatka jest ważne. Jak to zrobić, żeby
Tak, tak.
ono było.
Macie te środki?
No właśnie już teraz...
O, tu jeszcze górą trzeba będzie, będzie pączka zrobić.
A, za mało wzięłam.
Na zdrowie.
Za mało wzięłam.
Bo lilie takie mają w środku, nie? <laughs>
A, to może za dużo. Tam ktoś jeszcze? Kasiu?
No.
To trzeba tak zgiąć tutaj.
Za, zaraz, ja zrobię tego jednego i zaraz będziecie wszystkie...
Tak, tak, pani musi pokazać. Tak, to wszystko.
O. To się szybko te mis-, lilie robią, bo tylko się wytnie i...
Proszę.
O.
Już nie mogę na pół przeciąć?
A co, za dużo? Dlaczego? Zobacz, pani ile zrobiła tego w środku. Raz, dwa, trzy, sześć. Także nie jest za dużo.
No
No to właśnie, a, no to wystarczy, ale, ale...
No. Tak, trzeba tylko no, uformować ładnie.
Ale Magda nie mów, że masz za dużo.
Ale ładnie.
Tylko ja jeszcze z tymi płatkami muszę się pobawić.
Opytny pani takie płatki.
No właśnie, jeszcze źle coś zrobiłam i muszę najpierw zobaczyć, jak to, jak to było. Też na sześć musi być. No jest.
To można skombinować tam, ale to już musi raczej, jak jest w całości, to on się tu dobrze układa.
No więc wolałabym, żeby dzieci nie kombinowały, tylko żeby sobie już
Tak, układa się.
od razu cały wychodzi.
Tak, tak.
A ja
Koszyczek z wikliny. I o tak o?
I tutaj tak nacinajcie, o.
Ewciu, już nacinasz.
Takiego tego? Takie kreseczki.
Tak?
I to trzeba tak potem zakręcić.
Aha.
Ładnie.
Dobrze.
O.
O tak o?
Proszę bardzo.
Proszę pani, o tak o?
Dobrze,
Pani...
No, a ty sobie ma, nie macie, bierz nożyczki i nacinaj.
zakręcasz to. Jeszcze wam wiesz? Każdego.
Mniej.
Ty już masz ponacinane, Marta sobie nacina.
Pani o tak o?
Czy Marta nacinać?
Tak, tak. No, a wy dziewczynki już wam daję.
Nie, nie moje drugie. Pani zrobiła.
Już wam daję.
Dobrze, widzisz, pomóc ci? Każdy pojedynczo zakręcasz.
Nie wiem, może spadku, zobacz. Nie ma?
A czyje nożyczki tu leżą?
Ja wiem. Żyletki. Bo ona nie może sobie palców mieścić.
Ale to brać komu trzeba, bo dlatego, że jest mało dzieci, nie przyniosły nożyczek. O tak nacinać i tak skręcać.
O tak?
Tak skręcać, o, ładnie.
Bo tu są rekolekcje.
I później tak na okrągło skręcić, o.
I te dzieci nie poprzychodziły dzisiaj. One też miały być piętnaście, jest dziesięć.
Jak, jak, jak?
Bo to pójdzie do środka.
O tak o?
O
Ma być?
Poczekaj, na razie nic.
tak, tak skręcić ładnie.
Tylko skręcić.
No, a ty?
Panią dobrze?
Zaraz pokażę. Dobrze, tylko kto nie ma nożyczek?
No tak, ale skręć to.
Tu wybił.
O tak, o.
Czy to jest?
Panią i teraz o tak o.
Widzisz? Bo to są, no coś ci zrobiłem. No teraz będziemy składać yy, ten.
Dajcie ten środek, mogę?
Macie środeczek?
Ja chcę teraz Mamy.
Już będziemy składać, tylko ja sobie
O taki. Proszę panią taki?
Tak, to jest środeczek.
wytnę
Zobacz.
i skręcę.
Pani, ja się
I teraz
Ja mogę dostać jeszcze środeczek?
tak, patrzcie teraz, jak ja będę robić.
Jak to trzeba robić?
Delikatnie
Jest skręcony ten środeczek, więc bierzemy jeden taki ładny ten.
Bo teraz masz tego, to wiem. Duszę.
I tak go bierzemy, składamy, o. Tak, żeby nie całe zatkać.
Do strony.
Bierzemy następny.
Ale to ładnie się
Tak. O, patrzcie się.
A to nie skończyła.
I już się robi kwiatuszek.
Proszę pani, jak to trzeba? Jak to trzeba
Badaj, daj, ale to tak malutkie ponacinałeś, za małe.
O, patrzcie się. Widzisz?
Proszę pani, to pierwsze o takie coś?
Tak. O, proszę.
Ty.
Odwrotnie.
A teraz zaraz kręcimy drucikiem.
Gubię już się. A, odwrotnie, to to.
O.
Tak, skręcimy i już mamy kwiatuszek.
Mhm. Na zdrowie.
Jeszcze później listki skręcimy papierem,
Niech to ma tak będzie.
Zgubiłem. Panią tak o?
żeby była łodyga zielona. O nie, czekaj, zaraz ci
O, a to poskręcamy teraz.
Nie wiem, jak to zrobił, ale
pokażę.
Musisz to wywinąć
ja...
O tak.
bardziej. Każdy pojedynczo.
Czekaj, to ładnie, czekaj, zaraz ja ci skręcę.
Posłuchaj pani trochę.
Czekaj, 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 daj, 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 daj.
Masz mój?
Nie, ten troszkę za wysoko.
Masz mój?
Ja ci skręcę, a potem się poprawi.
O tak, o, wywinąć to bardziej, wiesz, wywinij to.
Widzisz, już pięknie to zrobiłeś. O.
I nie ściskaj tak mocno, wiesz?
A pani ci skręci. O. Widzisz?
I zobaczcie.
A, panią...
To do góry, odwrotnie, zobacz, to ma być do góry.
Panią dobrze?
Już pani ma tylko dwa.
A, o tak o.
No, przy...
Tak, ja też tak rozłóż, ono się fajnie tak rozciąga.
Tak, i zaraz.
No to.
Czyli o tak o.
Tylko już nie mordujcie, czekajcie na resztę.
To do góry.
O tak o.
Co będzie, wam pokażę, co będzie dalej.
No i teraz tu się łapie, tak?
Angelika nie tą stroną. Odwrotnie.
I to się zawiązuje.
Martuniu, to do góry.
No odwrotnie, ojeju.
To moje.
Ja się A, już wiem, jak to się robi.
To musi być kwiatek.
Zaraz, wszystko naraz. Zaraz się zawiąże.
O.
Panią takie o na
Widzisz?
Ja się w ogóle zgubiłem.
razie?
Mhm.
Proszę,
Panią tak
A
czyje to jest?
o?
ja nie mogę usiedzieć w tym tak stoi, stoi,
Nie.
No, no widzisz, ty też odwróciłeś.
stoi. A pan na ciebie kamerą To moja.
Ojeju. Przecież tłumaczyłam, że to tak ma być. O.
Bardziej to napnij, dobrze. Otwórz panią moje?
Widzisz? Tak.
Panią tak.
Już ja ci pomogę, tylko drucika zaraz kawałek wezmę.
A tyś zrobił w odwrotną stronę. No nie będzie tak. Daj ten środeczek.
Pani takie wiele, bo nie...
Patrzcie, to się tak robi. Tu nie ponacinałeś.
Odwrotną. Mhm. No takie będą, widzicie? Super.
O. Tu się kładzie ten środeczek i tak się zmarszczy.
Ja się boję.
O, ale to ma być u góry, bo to są korzonki.
Patrz.
O, widzisz?
Czy pani takie coś?
Środek.
Tak.
Widzisz?
I teraz jeszcze trzeci. Równo tu, żeby było równo.
Ja się zgubiłem.
O, widzisz, pomiąłeś, no ale jakoś jest. Bo zmordowałeś to wszystko.
I teraz ją
Mhm. A tu jest niezłożony.
Ale jest. I teraz nie mnijcie, nie mordujcie. Już złożyłaś? Bo będzie
Bo ja sobie
Koszyczek z wikliny pełen jest pisanek, a przy nich kurczaczek i z cukru baranek.
brzydkie, a ten jest taki nie, nie taki zwinięty, to trzeba tak o.
Przy baranku babka, sól, chleb i wędzonka. Oto wielkanocna, świąteczna święconka. Pisanki, kraszanki, skarby wielkanocne, pięknie ozdobione, ale niezbyt mocne. Pisanki, kraszanki, całe Ornamentach uświetniły nasze wielkanocne święta. Kłócił się z kurczaczkiem cukrowy baranek, która najpiękniejsza ze wszystkich pisanek. Czy ta malowana, czy ta wyklejana, czy zdobiona woskiem i pofarbowana. Pisanki, kraszanki, skarby wielkanocne, pięknie ozdobione, ale niezbyt mocne. Pisanki, kraszanki, całe w ornamentach uświetniły nasze wielkanocne święta. Baranek z kurczaczkiem długo się spierali, aż goście świąteczni do drzwi zapukali. Wielkanocni goście czasu nie tracili, potłukli pisanki, jajkiem się dzielili. Pisanki, kraszanki, skarby wielkanocne, pięknie ozdobione, ale niezbyt mocne. Pisanki, kraszanki, całe w ornamentach uświetniły nasze wielkanocne święta.